Dobra, tier lista na luty 2023, tanki. Czyli lecimy po kolei. Fredrin. Yep. Bo jest nieśmiertelny. Prawie. <laughs> Super damage robi. Jest nieśmiertelny. Ma CC. Jest OP. Barats. Barats jest ok. Jest mocny. Jest mocny, jest mocny, jest po prostu jest mocny. Baracik jest mocny. Aczkolwiek nie, Barats jest po prostu jest bardzo mocny, no. Glue. Meta. To jest totalnie nieśmiertelny jako tank. Edytka. Jest ok. On jest ok. Atlas, submeta. Jest dobry, łatwy do skontrowania, łatwo go uniknąć. Masza. Masza. Oprócz tego, że jest tankowata, robi damage. Bije od procentowych HP. Przeważnie ucieka. Niestety. Nie jest grana na ramię. Jest cienka na ramię. Nie obroni nikogo, a jest to słabe. Baxia. Nadal taki... On jest mocny, nawet bym powiedział, że nawet do submety mógłbym go dać, ale nie jest grywalny za często. Jest mocny po prostu. Belerick. <laughs> Nie wiem. Jest okej chyba. Fajny ma seki, broni, leczy się, ale nie jest taki jakiś ekstra. Kufra jest zajebisty. Obroni. Fajnie engage'uje teamfighty. Wszystko robi fajnie, także Kufra jest zajebisty. Tutaj wiadomo. <laughs> Nie jej czas. Po prostu to nie jest czas Esmeraldy. Uranus. Na ramię też nie. Nie pomoże. Nie pomoże, nie ma ceków, nie obroni. On może robić co najwyżej damage. Helos jest mocny. Bo jakby troszeczkę więcej robił w teamie, to by było ok. Jego drugi skill jest spoko, pierwszy jest do bani. Grok. Grok jest szczerze To tak, to jest submeta. Jest w mecie, jest mega silny. Bo po prostu stawia ścianę. Stawia ścianę, może odinstalowywać, może wszystko robić. Ma stuna, ma szarżę. Spoko. Johnson? Nie wiem, Johnson jest po prostu ok. On wjeżdża, teoretycznie stunuje, nie ma zbyt dużo wiele CC, więc no. Hilda. Hilda, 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 meta. Meta, Hilda, meta. Proszę, Hilda do mety. Hilda jest OP. Hilda wpadnie w team, wyleczy się, jest nieśmiertelna, zrobi damage, ma jakieś tam ceki, także spoko. Gato, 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 Gato jest mocny. Gato jest bardzo mocny, ma ceki, ma taunta, ma wszystko. Fajnie działa jego ult. W sumie jest mocny po prostu. Ruby. Ruby, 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 Ruby jest mocna. Okej, Ruby jest mocna, Ruby jest mocna, Ruby jest mocna, Ruby jest mocna. <laughs> Ruby jest mocna. Jest spoko, bo ma dużo ceków. Lolita, meta. Cyk, dziękujemy. Lolita broni, Lolita ma ceki, Lolita ma obszarowego stuna. Lolita ma tarczę. Lolita ma wszystko. Minotaur jest zajebisty, aczkolwiek też nie, bo jest bardzo mało mobilny i to <laughs> jest problem. I po tym jego ulcie śmiesznym teraz, który podrzuca tylko za trzecim uderzeniem, można powiedzieć, że jest po prostu ok, bo jest bardzo mało mobilny. Jest bardzo mało mobilny, aczkolwiek dużo leczy, więc to też jest spoko. Liska meta. Nie jest grana na ramie, aczkolwiek może grać na dżungli, być grana, może być grana na midzie, na explainie, w lejcie po prostu wbija w team, jest nieśmiertelna, a w early to taki farming simulator. Ona musi mieć trochę farmy, trochę stacków, jakiś level, a ogólnie jest nieśmiertelna. <laughs> Akai submeta jest zajebisty. Akai jest super, gra na dżungli, gra na ramie. Na sajdzie też sobie poradzi. Franco. Dziękuję.
Franco jest bardzo sytuacyjnym tankiem. Stunuje jedną osobę, łapie hookiem jedną osobę, co jest mega słabe w ogóle, bo fajnie, że ma tego hooka, aczkolwiek on nie wejdzie w team, on nie przyjmie damage'a, bo teoretycznie on stoi z tyłu, jak support. On stoi z tyłu i stara się łapać hookiem teoretycznie. No, jakiś tam dobry Franco wejdzie w team, może zestunuje jedną osobę, ale co z tego, jak padnie i nikogo więcej nie zestunuje, bo on nie ma ceków obszarowych, więc po prostu jest słaby i jest grany teoretycznie tylko na jakichś postaciach. Layla, no wiadomo, że meta, nie? To jest po prostu, to jest pick legendarny, nieśmiertelny, robi zajebisty damage. <laughs> Enemy pada ze śmiechu w ciągu paru sekund, więc Layla meta. Jako tank oczywiście. Tigreal jest zajebisty, mógłbym go dać do submety, bo ma obszarowe CC, ma szarże, co jest najważniejsze. Ma slowy, dużo przyjmuje damage'a, także jest spoko. I w sumie to by było na tyle. I chyba nic więcej nie będę na razie pokazywał żadnych supportów. Supporty będą z supportów, bo jeżeli ktoś będzie grał Angelę pod tanka, to ja mu życzę powodzenia. To jest to samo, co jakbym zobaczył taką Esmę czy Uranusa. To nawet jakby to weszło w team, to i tak nie ma opcji, żeby to coś przyjęło damage <laughs> albo żeby kogoś obroniło. Po prostu nie można. Nie można grać Angeli, nie można grać Digiego pod tanka też nie. Support zawsze jest supportem, bo ma ku temu specjalne umiejętności i w sumie to tyle. No. Po prostu ma specjalne umiejętności. On nie wejdzie w team. Taki Digi nie ma żadnej szarży jak Tigreal. Tigreal się po prostu wbije tam drugim skillem. A Digi to nie wiem, stoi z tyłu, tak, rzuca bombkę i tyle. To jest takie przemyślenie właśnie na 2023 w lutym. Wiadomo, że teraz widać jest 6 tanków mniej więcej w mecie. 5. Layla, nie, no Layla to jest oczywiście dowcip, tak. To jest oczywiście, że to jest dowcip, aczkolwiek, no nie wiem, jeżeli ktoś by chciał grać Laylę pod tanka, to wiecie, jakiś tam epic będzie wbity. A tutaj Johnson też bym się zastanawiał, bo on teoretycznie jest fajny na dżungli, bardzo lubię. Aczkolwiek nie wiem, to już bym mógł dać do jakichś mety dżunglerów, ale wiadomo, no Aliska też na przykład jest grana na dżungli, jest w mecie, bo ona gra dżunglę, gra mida, gra side'a, gra wszystko. Ale o tym będzie coś innego, po prostu to jakbym, nie wiem, opisywał magów, to wtedy też bym ją dał oczywiście do mety. Jakbym opisywał fighterów, to jej nie dam, bo jej tam nie ma i tak dalej, i tak dalej. I tutaj tylko te postacie, które są tankami.
No i ikonki mega słabe, sorry, bo pobierane z neta. No i w sumie tak jak widać, nie wiem, taka Masza was nie obroni. Franco was nie obroni całego teamu. Esme to troll, Uranus też, bo Uranus przyjmuje damage, ale nie ma ceków. I to jest lipa. I on jest teoretycznie jest fighterem. Czyli na Roamie nie ma sensu żadnego. Edytka jest ok, bo ona robi fajny damage, aczkolwiek jest w połowie marksmanem, więc to też jest takie trochę lipne. Mino jest zajebisty, ale problem w tym, że jego ult teraz działa śmieszniej. Slowuje, nie podrzuca, to już nie jest cetek. Dopiero podrzuci za trzecim razem, a no to trzeba czekać aż dwa uderzenia. Tutaj jest dużo i jest bardzo mało mobilny. Belerick jest po prostu ok. No i w sumie to tyle.